Porozmawiajmy o kolorach. Kolory są w naszym życiu obecne, czy chcemy, czy nie chcemy. Otaczają nas zewsząd i wpływają na nas. Niekiedy wybieramy jeden typ koloru i jego niuanse, bo lubimy, bo podświadomie czujemy, że robi nam dobrze, że z nami współgra. A innym razem pozbawiamy się kolorów z naszego życia i wybieramy tylko czarny. Wiesz, kolor to nie tylko kwestia estetyki. Każdy kolor, którym się otaczamy w ubraniach, w domu, nawet w świetle, niesie ze sobą pewną energię i wpływa na nas o wiele bardziej niż nam się wydaje. Istnieje coś takiego jak chromoterapia czy koloroterapia. To metoda, którą wykorzystywano już od wieków w różnych kulturach, właśnie po to, żeby wspierać nasze ciało i umysł. Bo kolory mają moc. Naukowcy zauważyli, że niektóre barwy mogą stymulować mózg, wpływać na poziom hormonów, a nawet obniżać poziom stresu. Czerwony pobudza, podnosi poziom adrenaliny. To kolor działania i siły. Niebieski działa odwrotnie, uspokaja, obniża ciśnienie krwi, wprowadza spokój. Zielony regeneruje, przynosi równowagę, tak jakby ciało i umysł mogły przy nim po prostu odetchnąć. Nie bez powodu w szpitalach często stosuje się pastelowe odcienie zieleni i błękitu, bo działają uspokajająco na pacjentów. Z kolei czerwony czy pomarańczowy są często wykorzystywane w restauracjach, ponieważ zwiększają apetyt i pobudzają aktywność. Kolory mogą być naszym sprzymierzeńcem, tak samo w przestrzeni, jak i w tym, co nosimy na sobie. Warto wykorzystać tę wiedzę, aby świadomie ubarwić swoje otoczenie i dzięki temu podnieść swój nastrój i energię. A dlaczego o tym mówię? Bo to się wiąże z medytacją, którą na dziś przygotowałam. Ta medytacja zaprasza Cię nie tylko do odpoczynku, ale też do spotkania z czymś bardzo osobistym, z tym, co może dźwigasz, z czym się mierzysz i z tym, za czym tęsknisz, czego byś chciał więcej. To podróż, w której możesz sięgnąć po coś, czego może ostatnio w Twoim życiu brakowało. A wiesz, wszystko jest energią. Myśli, słowa, dźwięki i kolory też. Każdy kolor ma swoją częstotliwość, czyli swoją wibrację. Jedne są szybkie i pobudzające jak czerwony czy pomarańczowy, a inne spokojniejsze, łagodniejsze jak błękit czy fiolet. I chociaż nie widzimy tego gołym okiem, nasze ciało to czuje. Czuje, że przy niektórych kolorach oddech się pogłębia, a przy innych chce się działać, ruszać, wyrażać. Otaczamy się kolorami każdego dnia. W ubraniach, przedmiotach, we wnętrzach, ale rzadko zadajemy sobie pytanie, czy to jest wibracja, która mi teraz służy?
Kolory mogą być jak język duszy albo jak muzyka, którą słyszy tylko nasze wnętrze. I dzisiaj będziesz miała okazję usłyszeć, który kolor gra teraz dla ciebie najciszej, a który chciałby grać głośniej. Zapraszam cię do tej podróży z otwartością i łagodnością. Wszystko, co się pojawi, jest w porządku i może być początkiem pięknej zmiany. W opisie tego odcinka znajdziesz załącznik z opisem znaczenia kolorów. Korzystaj z niego swobodnie. A teraz usiądź lub połóż się wygodnie. Znajdź taką pozycję, w której twoje ciało może odpocząć. Nie musisz nic robić, niczego osiągać. Wystarczy, że jesteś tutaj, ze sobą. Zamknij oczy i zacznij od jednego głębokiego oddechu. Weź wdech nosem, spokojny, łagodny i długi, powolny wydech ustami. I jeszcze raz wdech i wydech. Pozwól, by z każdym oddechem twoje ciało coraz bardziej się rozluźniało. I ostatni raz. Wdech i wydech. Poczuj, jak twoje stopy stają się ciężkie, jakby miękko zapadały się w podłoże. Rozluźnij łydki, uda, biodra. Twoje nogi są spokojne, miękkie i odprężone. Teraz brzuch. Możesz pozwolić mu opaść. Nie musi być napięty. Może po prostu być. Poczuj, jak z wydechem opadają ramiona. Rozluźnia się kark. Twoja twarz staje się miękka, czoło gładkie, szczęka puszcza napięcie. Przez chwilę po prostu oddychaj. Nie musisz nic zmieniać. Twój oddech wie, jak powinien oddychać, a ty możesz po prostu być tutaj, teraz, w swoim ciele, w spokoju. I kiedy będziesz gotowa, zaproszę cię, byś wyruszyła ze mną w podróż. Podróż do miejsca, które dobrze znasz, bo jest twoje i tylko twoje.
Wyobraź sobie, że stoisz u podnóża łagodnego wzgórza. Otacza cię las. Jest spokojnie. Pachnie ziemią i drzewami, runem leśnym. Na plecach masz plecak. Jest ciężki, tak jakby był wypełniony kamieniami. I choć jeszcze nie wiesz, co dokładnie się w nim znajduje, czujesz, że dźwigasz coś, co już od dawna chciałabyś z siebie zdjąć. Zaczynasz iść krok po kroku pod górę. Czujesz, jak ciało pracuje. Nogi, plecy, ramiona. Każdy krok to wysiłek, ale też zbliżanie się do wolności. Idziesz dalej, ale czujesz, że plecak naprawdę ciąży. Twoje kroki stają się wolniejsze. Ciało napina się z wysiłku. Pot spływa po karku, po twarzy. Czujesz, że musisz coś zmienić, że nie możesz dźwigać tego dłużej. Zatrzymujesz się. Otwierasz plecak i sięgasz do środka. Wydobywasz pierwszy kamień. Poczuj jego ciężar w dłoniach. Przyjrzyj mu się. Jaką ma strukturę? Jaki kolor? Kształt. A teraz nazwij go. To może być lęk albo poczucie winy. Może myśl, która cię blokuje. Nie jestem wystarczająca. Nazwij ten kamień. I kiedy będziesz gotowa, połóż go na ziemi. Zostaw i poczuj, jak robi się lżej. Idź dalej. Droga prowadzi w górę, ale twój krok staje się pewniejszy. Zatrzymujesz się po raz drugi. Sięgasz do plecaka i wyjmujesz kolejny kamień. Co on symbolizuje? Trauma z przeszłości? Krytyczny głos w twojej głowie? Ciężar odpowiedzialności, który nie należy do ciebie? Przyjrzyj się temu. Nazwij i odłóż.
Możesz powtórzyć ten proces tyle razy, ile potrzebujesz. Kamień po kamieniu. Przekonanie po przekonaniu. Ciężar po ciężarze. Zrób ten proces teraz, a ja wrócę tutaj za pięć minut.
Czujesz, że z każdym krokiem twoje plecy prostują się. Oddech pogłębia, a serce staje się lżejsze. Jesteś coraz bliżej szczytu. A kiedy w końcu na niego wchodzisz, stajesz prosto. Jesteś wolna, bez plecaka, bez ciężaru. Spójrz w dół. Przed tobą rozciąga się ogromna, kolorowa łąka, pełna światła, kolorów i delikatnego ruchu. Oddychaj kolorami i światłem. Zaczynasz zbiegać z góry, z lekkością, której dawno nie czułaś. Każdy krok to radość, wolność, przestrzeń. Wiatr muska twoją twarz, włosy tańczą, a ty po prostu biegniesz.
Zatrzymujesz się na tej łące. Wyobraź ją sobie. Co widzisz? Może gdzieś w oddali połyskuje jeziorko, albo płynie cicho rzeczka, a może wokół jest tylko las, albo szeroka, pusta przestrzeń. Posłuchaj dźwięków. Czy słyszysz śpiew ptaków, szum wiatru, plusk wody? Zwróć uwagę na to, co się porusza. Może wokół ciebie tańczą motyle. Może widzisz pszczoły unoszące się nad kwiatami. Może w oddali przemyka sarna albo coś innego, bliskiego naturze i tobie. Daj sobie chwilę na bycie tu naprawdę. Tu na tej łące. W wolności, w uważności. A teraz zauważ kwiaty, tysiące kolorów, kształtów i zapachów. Zaczynasz zrywać je powoli, jeden po drugim. Wybierasz te, które przyciągają twoje oczy, te, które coś w tobie poruszają. Daj sobie czas. Masz już całe naręcze kwiatów i tworzysz z nich bukiet. Ogromny bukiet, kolorowy, twój. Przyjrzyj mu się. Czy jest jakiś kolor, który w nim dominuje, który się wyróżnia? Albo jest najmocniejszy i najbardziej wpada w oczy? Albo może najwięcej kwiatów ma ten kolor? Zwróć uwagę na ten pierwszy kolor, który, który ci się przedstawi.
Ten kolor to energia, której może dziś Twoim brakuje w Twoim życiu. Może zapomniałaś o niej, może odzepchnęłaś na bok, albo tęsknisz za nią od dawna. Pozwól sobie poczuć, czym dla Ciebie jest ten kolor, jaką energię ze sobą niesie. Może jest to kolor odwagi, może czułości, spokoju, pasji, radości, mocy. Zachowaj ten kolor w sobie. Zabierz go ze sobą, kiedy wrócisz do codzienności. I od teraz pozwól mu pojawiać się w Twoim życiu, w drobnych gestach, w ubraniu, w myślach, może w jakichś drobiazgach, które kupisz do domu. Niech Ci przypomina o tym, że możesz, że Ci wolno, że jesteś. Weź głęboki oddech. Oddychaj tym kolorem. A teraz powoli weź jeszcze jeden głęboki oddech i powoli zacznij wracać do tu i teraz. Poczuj swoje ciało. Poczuj podłoże pod sobą. Poruszaj delikatnie palcami dłoni i stóp. A kiedy będziesz gotowa, możesz otworzyć oczy, przeciągnąć się. Albo możesz pozostać tam, gdzie jesteś, na dłużej. A możesz też zasnąć, jeśli jesteś na to gotowa i t- jeśli tego chcesz. Twój bukiet jest z tobą, a wszystko, czego potrzebujesz, już w tobie jest.